Sprowadź z naszą firmą auto z U S A. bit U S A kropka P L. dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku przejdzie do historii Szkoły Podstawowej imienia Jana Czesława Tajcherta w Czuryłach. To właśnie tego dnia odbyło się oficjalne otwarcie wyczekiwanego wielofunkcyjnego boiska sportowego. Uczniowie przywitali wszystkich zebranych hymnem szkoły. Następnie dyrektor Jadwiga Skrzeczkowska-Melaniuk zaprosiła osoby, które przyczyniły się do zrealizowania tej inwestycji, do przecięcia wstęgi. Zanim uroczystości przeniosły się do hali szkolnej, to ksiądz Sławomir Brodawka, proboszcz parafii w Zbuczynie, dokonał poświęcenia nowego obiektu sportowego.
Samorząd województwa mazowieckiego wspiera całe Mazowsze, nie tylko duże ośrodki miejskie, ale również obszary wiejskie, mniejsze miejscowości, bo one są tak samo ważne jak i duże miasta, prawda? Tutaj nie dzielimy, nie dzielimy na tereny ważniejsze i mniej ważne, wszyscy są równi i każdy powinien mieć taki sam dostęp do między innymi infrastruktury sportowej.
Akademia przygotowana przez uczniów i nauczycieli ze Szkoły Podstawowej w Czuryłach stała na najwyższym poziomie. Uczniowie zaprezentowali multum talentów, od sportowych, przez recytatorskie, aż po taneczne. Wyraźnie można było dostrzec, że z nowo powstałego boiska będzie komu korzystać.
Dzieci bardzo chętnie u nas biorą lekcje, udział w lekcjach wychowania fizycznego, bardzo chętnie wyjeżdżają na przykład na pływalnię, bardzo chętnie angażują się we wszystkie dodatkowe mm, zawody, ale też programy, które są realizowane w szkole, na przykład sport zapasem wszystkich dzieci, Mały Mistrz program, który jest realizowany, S K S. Nie brakuje nam dzieci chętnych, więc sport u nas jest na wysokim poziomie. Brakowało nam bardzo tego boiska wielofunkcyjnego, ponieważ mieliśmy tylko tę salę gimnastyczną i myślę, że otwarcie tego boiska przyczyni się do jeszcze większego rozwoju sportu, ale również do wielu sukcesów.
Na zakończenie nie zabrakło prezentów. Głównie były to upominki sportowe. Na futbolówkach przekazanych do przedstawicielek Mazowsza i szkole w Czuryłach podpisali się uczniowie, być może przyszłe gwiazdy sportu.
Dla mnie jako szefa samorządu gminy Zbuczyn to wielka sprawa, że możemy dziś oddać do użytku kolejny obiekt wielofunkcyjny sportowy na terenie gminy Zbuczyn, tym razem przy pięknej szkole w Czuryłach. Co warto podkreślić, boisko będzie służyło nie tylko uczniom tej szkoły, ale również całemu środowisku lokalnemu, bo wiele miejscowości, Ma blisko do Czurył, więc liczę na to, że to boisko, ten obiekt będzie wykorzystywany każdego dnia, również w wakacje. Serdecznie dziękuję samorządowi województwa mazowieckiego na ręce pani marszałek Janiny Ewy Orzełowskiej za to, że otrzymaliśmy kolejne wsparcie, ponad ćwierć miliona złotych na dofinansowanie tego boiska. Bez tej dotacji z całą pewnością nie, nie poradzilibyśmy sobie z tym wyzwaniem tak szybko. Kolejne wnioski mamy złożone, więc bardzo liczę na to, że to nie jest ostatni obiekt otwierany na terenie gminy Zbuczyn, który będzie służył przede wszystkim dzieciom i młodzieży, ale też całej społeczności.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit u s a kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit u s a kropka p l.